Zdarzyło Wam się już kiedyś odwołać grilla przez kiepską pogodę? A może zamarzył Wam się idealnie wysmażony stek z charakterystyczną wysmażoną kratką i to najlepiej w środku zimy? Tak się składa, że znam rozwiązanie na Wasze problemy. Nazywam się Bartek Grzankowski i opowiem Wam dziś trochę o elektrycznym grillu Hisense H C G tysiąc sześćset D B T z automatycznymi programami i sondą termiczną. No dobrze, ale zanim przejdziemy do bloku, który nie przez przypadek nazwałem sobie grillowaniem grzanki, najpierw warto opowiedzieć kilka słów o samym wykonaniu tego sprzętu. Pierwszym, co rzuca się w oczy, jest z pewnością dominująca elegancka czerń z pojedynczymi, drobnymi, srebrnymi akcentami. Na przedzie znajdziemy oczywiście wyświetlacz, który jasno i wyraźnie pomaga między innymi w wyborze wstępnie ustawionych programów do grillowania oraz informuje o ustawieniu temperatury górnej i dolnej płyty. Poza tymi elementami w pudełku znajdziecie też oczywiście instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną, obie między innymi w języku polskim, co nie jest wcale regułą. Tym bardziej doceniam, że zwłaszcza ta pierwsza jest, bo ułatwia to pierwszy kontakt z urządzeniem. Poza wyświetlaczem mamy tu także główny uchwyt, którym bezpiecznie otworzymy i zamkniemy naszego grilla, a także system fizycznych przycisków odpowiadających za blokadę płyt oraz całego urządzenia. Do tego sprzęt pewnie stoi na specjalnych antypoślizgowych nóżkach, które zapobiegają łatwemu przesuwaniu się całości. Całość komponuje się na naprawdę solidnie i ładnie wykonane urządzenie, które z pewnością wkomponuje się do Waszych kuchni. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów samego funkcjonowania tego urządzenia, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na jeszcze dwa elementy wykonania tego grilla od Hisense. Pierwsza sprawa to kwestia tego, jak sprytnie ukryto na tyłach urządzenia ociekacz tłuszczu, gdzie płyn zostaje dostarczony do odpowiedniego pojemnika za pomocą specjalnego kanalika i grawitacji. Płyn znajdziemy w małym pojemniku, który możemy łatwo wyjąć do opróżnienia z prawej strony grilla. A tuż obok tego miejsca znajduje się jedna z największych atrakcji tego sprzętu, czyli sonda termiczna. Do tego tematu jeszcze będę wracać, ale najpierw chciałbym Was zabrać do środka tego urządzenia. Na razie jeszcze sprzęt jest wyłączony, choć wtyczka jest już w gniazdku. Jednocześnie to też pokazuje pierwszą z zalet tego urządzenia, czyli uniwersalność w użytku. Bo zobaczcie, wystarczy nacisnąć przycisk zasilania, wybrać interesujący nas tryb lub samemu zdecydować o warunkach grillowania i gotowe. Nie trzeba wyciągać grilla z piwnicy, męczyć się z rozpalaniem węgla czy osiągnięciem odpowiedniego żaru, co i tak może pójść w piach, jeśli akurat zepsuje nam się pogoda. Ba, tym urządzeniem poratujemy też znajomych, bo wystarczy ustawić jedną blokadę, dzięki której całość staje się bardziej mobilna, także nawet na zimę do mamy można zabrać i zrobić grillowaną rybę jak znalazł. Owszem, powiecie, ale po co mi to, przecież są patelnie? Nie zamierzam się z Wami kłócić. Za to muszę Wam przyznać się do dwóch rzeczy. Po pierwsze, mam totalnie dwie lewe ręce, jeśli chodzi o gotowanie. Po drugie, jestem leniuszkiem, który choć lubi gotować, to docenia też sytuację, kiedy życie może być prostsze. I tak też jest w przypadku grilla elektrycznego Hisense. Mamy tu bowiem aż jedenaście wstępnie ustawionych programów do grillowania, które pomogą nam przygotować bekon, kurczaka, rybę, grzankę.
Warzywa, hamburgera, kiełbasę, a także stek na cztery różne poziomy wysmażenia. Jak sami widzicie, to wielka wygoda nawet dla takich amatorów pieczenia jak ja. Ale, ale, grill Hisense zadowoli też bardziej zaawansowanych kucharzy. Strzałą Amora, która przekuje wasze kulinarne serca i zarazi miłością do tego sprzętu, jest bardzo unikalna termosonda, która stale mierzy ciepełko w środku mięsa, co przekłada się na bardzo dokładne wskazanie momentu pożądanego przez nas wypieczenia za pomocą sygnału dźwiękowego i impulsu do grilla. Idąc dalej, jeśli wspomniane już jedenaście wstępnie ustawionych programów to dla Was wciąż mało, możecie skorzystać z trybu manualnego, który dopasuje się dokładnie pod Wasze potrzeby. Jeśli jednak to wciąż dla Was mało, możecie też ustawić różne temperatury dla każdej z płyt grzewczych, a także zdecydować o tym, którą ze stron chcemy wykorzystać. Karbowaną, która nada się głównie pod kiełbaski, ryby czy warzywa, oraz płaską podstawkę w sam raz do robienia soczystych steków, a nawet sadzonych jajek czy omletów. Różny poziom temperatury przyda nam się także do jeszcze jednej opcji, czyli możliwości korzystania z tego sprzętu na pełnym otwarciu. Sam grill posiada świetną blokadę, która pozwoli nam spokojnie otworzyć urządzenie bez obaw o to, że górna klapa spadnie, ale ma też właśnie opcję dodatkową, która umożliwia otwarcie o kącie stu osiemdziesięciu stopni, także jeśli macie ochotę przygotować dwa różne dania, to żaden kłopot. W tym miejscu dodam także, że każda płyta ma wymiar dwadzieścia osiem na dwadzieścia cztery centymetry, co w sumie daje nam naprawdę sporą powierzchnię do działania. Jak więc sami widzicie, ten elektryczny grill od Hisense zadowoli zarówno początkujących, jak i zaawansowanych kucharzy, stając się naprawdę atrakcyjną alternatywą dla rozwiązań znanych z naszych ogrodów. Dla grilla Hisense nie ma znaczenia, czy zamarzy nam się przyrządzać potrawy w letnim ogrodzie, schowani przed jesiennym deszczem w domu, czy podczas świątecznych przygotowań u rodziny. W każdej z tych sytuacji z łatwością możemy z niego skorzystać, a dzięki dodatkowym rozwiązaniom na czele ze wspomnianą tutaj sondą termiczną uda nam się podać do stołu danie idealnie trafione pod nasze potrzeby i upodobania. Ciekaw jestem, co Wy o tym myślicie. Sekcja komentarzy czeka na najsmaczniejsze przepisy, a ja tymczasem już się żegnam, bo aż grzech kazać czekać temu pysznemu jedzeniu, które nagotowałem przy okazji tego materiału. Tymczasem dzięki za dziś. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!